O, nie zauważyłem was, kiedy sobie siedziałem tak zupełnie przypadkiem elegancko ubrany, klikając losowo rzeczy. Zbliża się nowy rok, w zasadzie mamy ostatni dzień 2019 roku, więc czas na tradycyjne, zwyczajowe małe podsumowanie i podzielenie się też z wami jakimiś moimi planami na przyszły rok. A jednocześnie chciałbym zacząć przede wszystkim od tego, że no życzę wam, żeby ten przyszły rok był dla was udany, żeby no działy się w nim wyłącznie dobre rzeczy. Pod względem popkulturowym, pod względem filmowym powiedzmy, no nie zapowiada się aż tak ekscytująco, jak zapowiadał się 2019, ale może kto wie, może dlatego będzie lepszy. Być może do wielu filmów podejdziemy z mniejszymi oczekiwaniami i dzięki temu będziemy się, nie wiem, bawić lepiej. Być może wiele tych filmów nas zaskoczy, być może pojawią się niespodziewanie jakieś seriale, które będą doskonałe, pojawią się jakieś gry. Nie no, growo na pewno będzie ciekawiej niż w tym roku. Pod tym względem na pewno będzie co robić, bo będzie i Cyberpunk, i ja czekam osobiście na Watch Dogs 3, pojawi się... Co się jeszcze pojawi? A tak, The Last of Us 2, nowe Halo, nowy Doom, nowy Animal Crossing. W każdym razie będzie co robić. Więc mając to odhaczone, tak jak mówię, wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego, wszystkiego, co sobie wymarzycie w przyszłym roku, oby okazał się pełen sukcesów dla was, no to też chciałbym powiedzieć, że ten rok był bardzo <laughs> interesujący. Dla mnie osobiście był naprawdę udany. Natomiast pewnie dla was z perspektywy, nie wiem, odbiorców moich treści, być może dla części z was był super, bo doszły wam do oglądania napisy końcowe, doszedł wam do oglądania mój drugi kanał, ale wiem, że ci, którzy śledzą przede wszystkim mój główny kanał, mogli być zawiedzeni, bo materiałów było zwyczajnie mniej, pojawiały się rzadziej. A to wynikało właśnie z tego, że no cóż, pojawiły się nowe projekty, najzwyczajniej w świecie nie byłem w stanie odpowiednio jeszcze balansować swoim czasem. I to jest plan na przyszły rok, żeby najzwyczajniej w świecie tak odpowiednio, powiedzmy, ustalić swoje obowiązki, swoje plany, jakby rzeczy, którymi się zajmuję, żeby czasu na moje osobiste projekty, przede wszystkim na ten główny kanał, było więcej, żebym miał go więcej do dyspozycji. W związku z czym postanowienie noworoczne jest takie, żeby filmy na tym głównym kanale pojawiały się częściej. Do tej pory było tak, że na głównym kanale pojawiały się te najbardziej, powiedzmy, najbardziej złożone materiały, te, które wymagały najwięcej montażu, było skryptowane i tak dalej, i tak dalej. Postanowiłem, że troszkę to zluzuję i dalej będą to materiały, które mają klipy, montaż i tak dalej, i tak dalej, ale od czasu do czasu będę też publikował tam rzeczy z głowy, powiedzmy, które nie miały skryptu, powiedzmy. Tak jak ostatnio Star Wars czy Wiedźmin. Myślę, że te materiały wyszły całkiem fajnie, mimo że nie miałem przygotowanego konkretnego skryptu pod nie. Większość materiałów będzie skryptowana, ale tak jak wspomniałem, od czasu do czasu będę sobie pozwalał na improwizację. Natomiast no, różnica będzie taka, że tam będą materiały, które mają klipy, montaż itd., itd. Na drugim kanale, na Łukasz Stelmach 2, dalej będą materiały czysto vlogowe, aczkolwiek ich formę też postaram się troszkę wzbogacić, żeby nie było tam co prawda klipów, bo nie chcę, żeby chcę, żeby te materiały były totalnie bezpieczne, jeśli chodzi o copyright strike i tego typu rzeczy, ale będę tam wrzucał jakieś zdjęcia, jakieś infografiki, tego typu rzeczy, żeby od czasu do czasu było co sobie na te filmy popatrzeć. Słuchajcie, jeśli nie subskrybujecie drugiego kanału, dajcie mu szansę. Mam nadzieję, że materiały, które tam publikuję, wam się spodobają. To są typowe materiały, które wiecie, odpalacie sobie, zmieniacie kartę, robicie coś w sieci albo gracie w jakąś grę, a tamten materiał sobie leci, bo są to zwykle dłuższe rzeczy od 15 do, nie wiem, 20 minut, a czasami nawet więcej, służące właśnie temu, żeby po prostu sobie leciały w tle, jeśli ktoś moją gadaninę lubi. No i oczywiście są jeszcze napisy końcowe. Ten projekt, mam nadzieję przynajmniej, będzie dalej kontynuowany. Aczkolwiek zauważyliśmy, że w którymś momencie publika jest tego kanału dosyć stała i lojalna, za co bardzo dziękuję, bo no, mamy poczucie, że robimy to wszystko, te materiały na napisach dla kogoś. Widać to szczególnie na live'ach, gdzie się pojawia masa osób, cały czas są wrzucane jakieś super czaty, donaty i tak dalej, więc się naprawdę czujemy docenieni, ale jakby wzrost nowych odbiorców bardzo nam tutaj przyhamował i zastanawiamy się dlaczego. Czy to jest kwestia tego, że zwyczajnie że te materiały są za długie, czy są za często, czy może po prostu wyczerpaliśmy limit. Najzwyczajniej w świecie być może nie ma więcej odbiorców na tego typu dłuższe, podcastowe treści. Przynajmniej na razie, zobaczymy. Jeśli tutaj macie jakieś propozycje, co byście chcieli w napisach zmienić, żeby ta forma była dla was bardziej atrakcyjna, no to dajcie znać. Myślę, że weźmiemy to pod uwagę. To są te trzy główne projekty, które w tym momencie prowadzę, ale jest jeszcze czwarty, czyli filmy robione dla TNT we współpracy z tą stacją i również zachęcam wam do ich sprawdzenia, bo poświęcam im naprawdę sporo czasu. To są zazwyczaj materiały, które, wiecie, nie recenzują filmów, ale starają się troszkę przybliżyć produkcję na przykład, albo jakieś kwestie podejmowane w filmie. Często są tam jakieś, powiedzmy, takie typowo ciekawostkowe rzeczy, ale staram się, żeby to nigdy nie było po prostu puste, wiecie, puste czy wiesz, że, ale żeby to było budowane w jakiejś, myślę, ciekawej informacji o danym filmie, który potem jest emitowany na TNT, więc jeśli macie dostęp do tej stacji, no to myślę, że fajnie sobie obejrzeć taki materiał, potem ten film samemu sprawdzić. Zachęcam gorąco, te wszystkie rzeczy podlinkuję w opisie, jeśli nie mieliście okazji jeszcze się z tą moją twórczością <laughs> zapoznać, no to zachęcam gorąco. Słuchajcie, także w przyszłym roku postaram się przede wszystkim więcej materiałów wrzucać na główny kanał. Jest sporo tematów, które od dawna chciałbym podjąć. Przede wszystkim prequele Star Wars. Bardzo często się wypowiadam negatywnie na temat prequeli, ale prawda jest taka, że nie miałem okazji jeszcze jakoś ubrać tego w jakąś dłuższą wypowiedź, żebyście mieli uargumentowany wywód, dlaczego myślę, że prequele są zwyczajnie złe. I chciałem to zrobić troszkę w jakiś przewrotny sposób, być może w formie materiału, co dobrego jest w prequelach, a jednocześnie oczywiście mówiąc też o tych wadach. Pomyślę jeszcze nad tym, ale myślę, że to jest taki materiał, który na pierwszym miejscu jest u mnie. Oczywiście jest sporo jeszcze takich rzeczy, które zapowiedziałem dawno temu i jeszcze się za nie nie zabrałem. Ostatnio gram w Jedi Fallen Order, chciałem zrobić materiał na temat tej gry. Od dawna rozkopany mam materiał o Mass Effect Andromedzie, tak samo o Assassin's Creed Odyssey, więc to są takie trzy materiały growe, które no, prędzej czy później się też pojawią. Wiecie, ja jak coś zapowiem, to czasami trzeba na to poczekać, nie wiem, rok albo dwa, ale prędzej czy później się pojawi i myślę, że z tymi materiałami będzie podobnie. Natomiast co do pozostałych jakichś innych materiałów okołofilmowych powiedzmy, no to jeszcze mam powiedzmy, że zostawię to na razie tutaj w kwestii niespodzianki. Tak? Mam jeszcze parę pomysłów, którymi się na pewno zajmę w najbliższym czasie, słuchajcie. No, oczywiście będą topki, jeśli chodzi o podsumowanie roku. Będzie materiał o najlepszych filmach komiksowych 2019 roku, czy tam superbohaterskich, bo coś czuję, że niewiele z tych filmów trafi na topki najlepszych albo najgorszych. No oczywiście będzie topka właśnie najlepszych filmów, najgorszych filmów. Będzie materiał także o sprzęcie, którego używałem w tym roku. Bo tak się składa, że w 2019 roku w moje ręce trafiło sporo nowego sprzętu, którym nigdy nie miałem okazji się pobawić. Xbox One X chociażby, Nintendo Switch, mam nowy telefon, smartfon, o którym chciałem krótko powiedzieć. Zacząłem używać smartwatcha, także no, chciałem to wszystko zebrać w formie jednego krótkiego, nie krótkiego, ale w formie krótkich przemyśleń na temat każdego ze sprzętów, jakich miałem okazję używać, no i żeby stworzyło to taki, powiedzmy, przeglądowy materiał, mała odskocznia oczywiście od takich typowo filmowych materiałów. Poza tym w najbliższym czasie no, mam jeszcze oczywiście skrypt do materiału o tym Spider-Manie, który cały czas nie został nagrany, czy został nagrany, ale potem się zdezaktualizował, no ale myślę, że prędzej czy później też się to pojawi. Bo wydaje mi się, że w przyszłym roku generalnie będzie troszkę luźniej, nie? W tym roku niestety, no niestety, stety, ale mieliśmy sporo takich dużych tematów, gdzie trzeba było rzucać wszystko i zajmować się właśnie tym, jak Avengers Endgame, Spider-Man, teraz Star Wars, Wiedźmin. Natomiast no, mam sporo w odwodzie pomysłów albo nawet już zaczętych tekstów, które myślę, że w przyszłym roku, jak już będzie dużo, dużo luźniej, mniej takich, wiecie, wielkich filmów, o których wszyscy będą mówić, no to będę mógł się nimi zająć. Cały czas planuję wrócić do streamów, cały czas się za to nie zabrałem. Mam tu na myśli zarówno streamy growe, bo być może z Xbox One X da radę to robić bezproblemowo, jeszcze nie <laughs> sprawdzałem nawet, ale też takie streamy po prostu, żeby z wami sobie pogadać o jakichś filmach, o jakichś innych rzeczach. No, jak już zacznę, no to zacznę na stałe, dlatego tak troszkę to odkładam i odkładam, bo wiem, że jak już rozpocznę serię, no to już będę się starał tego trzymać w jakichś tam regularnych odstępach czasu, zobaczymy. No ale to cały czas też mam gdzieś tam z tyłu głowy, powiedzmy. O, w ogóle miałem sobie piwo otworzyć do tego materiału i zapomniałem. W ogóle, jeśli miałbym podsumować, czy dać jakieś elementy charakterystyczne zeszłego roku, coś za co tamten rok zapamiętam, przede wszystkim fakt, że w ogóle bardzo, bardzo ograniczyłem ilość spożywanego alkoholu i głównie chodzi mi tutaj o piwa, bo po pierwsze piw kraftowych chodzi tak dużo, że nie nadążam zwyczajnie na tym. Kiedy wchodzę do sklepu, widzę całą półkę kompletnie nowych pozycji, z czego no niestety wiem, że część nie będzie tak udana, jak mogłaby być, bo jesteśmy na tym etapie, że otwiera się masa nowych browarów i nie wszystkie niestety jakościowo dostarczają, to czasami wolę po prostu wziąć jakieś sprawdzone rzeczy i przez to po prostu kupuję tego mniej. Mało tego, jakby sama ilość alkoholu też została znacząco ograniczona, no bo bardzo popularne stały się piwa bezalkoholowe i niskoalkoholowe. Tu akurat mam 1 na 100, które ma tylko 1% alkoholu, ale no miłosła bezalkoholowe dostępne w każdej żabce, to jest po prostu zbawienie, szczególnie w te letnie, powiedzmy, miesiące. Natomiast najlepsze, jakie piłem, to chyba było Mini Maxi, tak się nazywa, to piwo z Pinty bezalkoholowe, 0,5%. I zarówno wariant zwykły, jak i o smaku mango i marakui chyba. W każdym razie jakieś takim owocowym były absolutnie znakomite i nie miały skutków ubocznych alkoholu, więc idealnie. Także słuchajcie, no to wznoszę toast wasze zdrowie tym oto niskoalkoholowym piwem i żeby nam się wszystkim wiodło w przyszłym roku, żebyśmy się spotykali tutaj w równie dużym gronie. I ostatnia rzecz, o której muszę koniecznie wspomnieć, to grupa. <laughs> Bo tak się składa, że swoją własną grupę osobistą tutaj na Facebooku, która nosiło dumne miano fanklubu Zielonej Mili imienia Zacka Snydera, została przemianowana na oficjalną grupę napisów końcowych, przez to, że i tak tematyka podejmowana na tej grupie zahaczała wszystko, o czym mówimy w napisach. No i słuchajcie, mało tego, że ta grupa się zaczęła rozwijać, to jeszcze znalazła się grupa naprawdę świetnych ludzi, która zaczęła rozwijać no, bezinteresownie na własną rękę tę grupę. Więc jak tylko się zorientowałem, że radzą sobie lepiej z rozwijaniem tej grupy i moderowaniem i wiecie, animowaniem powiedzmy dyskusji niż ja, no dałem wszystkim moderatorów, adminów i tak dalej i w tym momencie grupa działa znacznie <laughs> prężniej niż, nie wiem, mój kanał. Więc zachęcam gorąco do sprawdzenia tej grupy. Mam wrażenie, powiem nieskromnie, chociaż w sumie nieskromnie, bo to jakby nie jest moja zasługa do końca, ale w tym momencie to jest jedna z fajniejszych grup w ogóle popkulturowych, w jakich byłem. I tak jak mówię, to nawet nie jest moja zasługa, tylko tych wszystkich super ludzi, którzy w tym momencie się tą grupą zajmują. Wiecie o kim mówię, nie? Tutaj pozdrawiam bardzo gorąco. Więc dajcie szansę, toczą się tam naprawdę fajne dyskusje. Przede wszystkim jest naprawdę fajny, wysoki poziom, kultura i porządek, więc no rzadko się takie miejsca spotyka w sieci niestety. Także słuchajcie, bawcie się też dobrze w tego Sylwestra, nieważne jak go spędzacie, czy w domu, czy z rodziną, czy z najbliższymi, czy ze znajomymi, czy na jakiejś imprezie, jak tam wam wygodnie, jak wam się chce. Nawet jeśli to jest Sylwester marzeń Polsatu, tego, nie Polsatu, TVP z Zenkiem Martyniukiem, bylebyście się dobrze bawili. Natomiast muszę powiedzieć, że pierwszym filmem, ostatnim filmem, jaki zobaczyłem w 2019 roku w kinie, było Jumanji 2, które było okropne. Natomiast pierwszym filmem, jaki zobaczę w 2020 roku, już 2 stycznia, będą Koty. Więc takiego przełomu lat <laughs> dawno już nie było. Dobra, słuchajcie, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, do zobaczenia na kanale, na wszystkich moich kanałach niebawem. Hej!